Nie 12, a 8 ujemnych punktów, nie ponad 2,5 miliona złotych kary, a milion. Trybunał Polskiego Związku Motorowego złagodził kary dla Unibaksu Toruń nałożone przez Komisję Orzekającą Ekstraligi. Mimo iż kary zostały złagodzone, nie zmienia to faktu, że są nadal bardzo surowe. Najbardziej dotkliwa dla toruńskiej drużyny jest oczywiście kara 8 ujemnych punktów. Jaki będzie ruch działaczy Unibaksu? Jedyną możliwą drogą od strony prawnej jest sąd powszechny. W najbliższym czasie zwołamy nadzwyczajne zgromadzenie akcjonariuszy, które jako właściciel spółki podejmie stosowne decyzje w tej sprawie, powiedział prezes Mateusz Kurzawski. To najwyższe kary w historii Ligi Żużlowej. Decyzja dotycząca przyszłości klubów Enea Ekstralidze należeć zatem będzie do zgromadzenia akcjonariuszy. Wszystko wskazuje jednak na to, że Unibax stanie do walki w przyszłym sezonie. Klub podpisał roczny kontrakt z Emilem Sejfudinowem, który tym samym dołączył do zespołu. Więcej pieniędzy na opiekę społeczną oraz komunikację miejską, więcej na sport i kulturę, ulgi dla przedsiębiorców, m.in. na Starówce i brak podwyżek cen biletów MZK oraz czesnego za przedszkola i żłobki to projekt przyszłorocznego budżetu Torunia. Jak informuje prezydent Michał Zaleski, zapewniamy równomierne i spokojne funkcjonowanie miasta w 2014 roku. Przyszłoroczne wydatki zaplanowano na poziomie 1 139 milionów złotych, dochody to 1 020 milionów i takie samo zadłużenie. Najwięcej pieniędzy przeznaczono na inwestycje 413 milionów oraz oświatę i opiekę społeczną. Projekt przyszłorocznego budżetu już po pierwszym czytaniu na sesji Rady Miasta. Do piątku we wszystkich placówkach Zakładu Ubezpieczeń Społecznych trwa Tydzień Przedsiębiorcy, czyli bezpłatne porady i seminaria dla osób prowadzących działalność gospodarczą. Tematem rozmów i spotkań jest wszystko to, co wiąże się z ubezpieczeniem społecznym. ZUS w związku z akcją do piątku pracuje też dłużej, do godziny 18. Tydzień Przedsiębiorcy w ZUS do piątku 22 listopada. Szczegóły, w tym program i tematy seminariów na stronie torun.pl i zus.pl. Baj Pomorski ponownie zaprasza na kolejne spotkania teatralne. 11 monodramów, w tym 9 konkursowych zobaczymy na listopadowych 28. toruńskich spotkaniach teatrów jednego aktora. Spotkania teatrów jednego aktora od piątku 22 listopada do niedzieli 24 listopada w Baju Pomorskim. Dodam, że gwiazdami będą aktorzy Andrzej Seweryn i Joanna Szczepkowska. Tymczasem w Odnowie jeden z najstarszych w Polsce festiwali bluesowych Toruń Blues Meeting. W piątek i w sobotę w klubie Odnowa po raz 24 spotkają się fani tej muzyki. Tym razem po raz pierwszy tak licznie reprezentowana będzie grupa pań śpiewających i grających bluesa. Szczegóły na odnowaumk.pl.
Wszystko o zdrowiu, modzie i urodzie. W najbliższy weekend w Centrum Targowym Park odbędzie się Dzień Akademii Piękności oraz targi ślubne. Wystawcy zaprezentują towary oraz usługi ułatwiające dbałość o atrakcyjny wygląd i wspaniałą sylwetkę od kompleksowej oferty pielęgnacji urody poprzez zabiegi kosmetyczne, trendy we fryzjerstwie, makijażu i stylizacji paznokci, aż po kreacje sylwestrowe i karnawałowe. Dzień Akademii Piękności jest nie tylko okazją do zaprezentowania nowości na polskim rynku kosmetycznym, ale też możliwością pokazania, jak wymodelować piękną sylwetkę i zdobyć kondycję fizyczną. W ramach targów ślubnych wystawcy zaprezentują najnowszą modę ślubną, nowe trendy w wizażu, biżuterii ślubnej i zaręczynowej oraz propozycje dekoracji sal, kościołów i samochodów. Targi w najbliższy weekend w sobotę i w niedzielę w Centrum Targowym Park między 10 a 17. Piłkarze halowi FC Toruń w najbliższą sobotę zmierzą się we własnej hali z KS Gniezno. Drużyna z Wielkopolski wygrała ostatnio z liderem Red Dragons Pniewy. Toruńscy futsalowcy mają na swoim koncie dwie porażki z rzędu. Przypomnijmy, w sobotnim meczu FC Toruń poprowadzi Mykola Morozow, który został grającym trenerem. 29-letni ukraiński piłkarz jest związany z Toruniem od kilku lat. Występował m.in. w drużynie Marwitu. Debiut nowego trenera w sobotę w hali Uniwersyteckiego Centrum Sportu UMK. FC Toruń kontra KS Gniezno, początek meczu o 16:00.